Dzień dobry, ponownie witam bardzo, bardzo serdecznie. Słuchajcie, niesamowici goście tym razem, a są nimi
Samanta Gizak, Teal Dance Studio Gdańsk.
I Przemysław Gizak.
Teal Dance Studio Gdańsk. Słuchajcie, w cheerleadingu ja kojarzę, że Teal Dance Studio Gdańsk to jednak taniec, prawda? A tutaj Polski Związek Sportowy Cheerleadingu i widzę was na parkiecie.
Tak.
Skąd pomysł?
No właśnie to jest od tego roku. Jesteśmy pierwszy raz na Mistrzostwach Polski Cheerleadingu. Zaczęliśmy się tym zajmować, bo specjalizujemy się w tańcu jazzowym, a jest tu kategoria cheer jazz bardzo z tym połączona i taki pomysł, żebyśmy może spróbowali, zobaczyli. Jest to troszeczkę inaczej, ale uznaliśmy, że warto. Oglądaliśmy.
Czyli trzeba było się troszeczkę przestawić, prawda, z elementów tanecznych na elementy troszeczkę taneczno-cheerleadingowe?
Tak, trzeba było się przestawić. Wiadomo, to jest podobna konkurencja, ale jednak się różni. Dlatego też rok temu byliśmy na szkoleniu właśnie w Polskim Związku Sportowym Cheerleadingu a propos trenera, żeby wiedzieć, na czym to wszystko polega i móc się przygotować.
I jak te przygotowania? <laughs> Jak to było?
No my głównie zajmujemy się jazzem, więc wiadomo, po prostu robimy technikę, robimy swoje, a tutaj zrobiliśmy osobne choreografie, żeby się przygotować, żeby przyjechać i jak najlepiej się pokazać.
Mhm. I byliście na szkoleniu, tak? Ostatnio, tak?
Tak, na ostatnim szkoleniu trenerów również, więc
Byliście? No dobrze, to teraz troszeczkę się chwalimy. Jak wyniki?
no wystawiliśmy 4 prezentacje, 2 drużyny, 2 duety i wszystko na pierwszym miejscu. Mamy Mistrzostwo Polski.
Nie no, to rozbiliście chyba bank cheerleadingowy. <laughs> Cóż tu się stało?
Tym razem się udało.
Tak, tym razem się udało.
Nie, ja myślę, że tu się nic nie udało. Ja myślę, że to jest wasza ciężka praca, tak?
No nasza, ale przede wszystkim tancerze, no ich rodziców, bo to rodzice przywożą na te próby, znoszą nasze wymysły, że chcemy w sobotę, w niedzielę, że jest tego więcej.
Mhm. Mhm.
No też wiadomo, wyjazdy kosztują i trzeba było jakoś sobie z tym poradzić.
A jak to z tym właśnie takim podejściem rodziców do sportu? No bo jakby nie patrzeć, cheerleading jednak jest sportem przez duże S i bardzo mocno z tego, co ja bynajmniej zauważyłem, się rozwija. A jak wy na to patrzycie? Bo byliście tancerzami, prawda?
Tak, byliśmy
Tak.
Tańczyliście.
tancerzami
Byliście tancerzami, no bo widzowie tego nie wiedzą. Macie teraz swoją akademię, swoją szkołę i przypomnijcie mi jeszcze gdzie?
w Gdańsku.
W Gdańsku.
W Gdańsku. A trochę miasto pomaga?
W tym roku właśnie nam udało się dostać dofinansowanie z miasta, za co bardzo, bardzo dziękujemy, bo dzięki temu mogliśmy pojechać właśnie na dodatkowe mistrzostwa. I
To my bardzo dziękujemy.
Tak, więc tutaj są wyjazdy, które są współfinansowane po prostu z budżetu miasta i super, bo dzięki temu rodzice mogli się na to zgodzić, bo wiadomo, że nie każdego może na to stać.
Mhm. Jasne, czyli jest niełatwo, ale udaje się pozyskać na tyle środków, że jesteście w stanie uczestniczyć w tego typu zawodach. A jeżeli chodzi o poziom, jak uważacie, jaki jest poziom na tych zawodach? No bo startujecie, no macie doświadczenie, jeżeli chodzi o ruch, jeżeli chodzi o taniec, o bycie ze sceną i też myślę, że spotkaliście się z innymi zespołami, z którymi mogli na przykład wasi tancerze, zawodnicy się nie spotkać. Jak oceniacie poziom?
Znaczy ogólnie jechaliśmy tutaj bardzo ciekawi, co zastaniemy, tak? No bo oglądaliśmy w internecie, patrzyliśmy, jak to wygląda, patrzyliśmy na zeszłe lata, kto startował i rzeczywiście tych zespołów typowo tanecznych tutaj nie ma aż tylu.
Mhm.
Są coraz więcej, widzimy z roku na rok, że zaczynają jeździć, stąd też nasz pomysł, ale poznaliśmy dużo nowych zespołów, które są naprawdę bardzo fajne i ten poziom jest, więc super, że mogliśmy rywalizować.
Czyli było z kim rywalizować,
Tak, zdecydowanie.
Tak, tak, więc jest.
tak? A macie jakiś podział na przykład w akademii, że nie wiem, Samanta na przykład zajmuje się, nie wiem, techniką, a ty się zajmujesz, nie wiem, motoryką? Czy u was jest jakiś taki podział, czy jak to wygląda?
Znaczy, ja zajmuję się głównie grupami podstawowymi, rekreacyjnymi, ale też solistami typowo turniejowymi.
Mhm.
Przemek zajmuje się już głównie grupami mistrzowskimi.
Okej.
Tak, czyli no, bardzo prosto mówiąc, to co ona wypracuje, to ja kradnę do siebie, no bo to tak wygląda, więc ja mam trochę prościej, bo trzeba stworzyć najpierw, tak?
<laughs> Słuchajcie, no myślę, że te podstawy są właśnie bardzo ważne, tak więc to masz niełatwą pracę. A jak się współpracuje z takimi no, dziećmi małymi? Jak to?
Nie no, rewelacyjnie, dzieciaki są niesamowite. To jest, myślę, że praca marzeń, jeżeli chodzi o każdego tancerza, żeby kiedyś zostać tym trenerem, zobaczyć, jak się rozwijają, jak pracują, jak pną się właśnie do góry już u Przemka i oglądać ich na tych mistrzostwach.
Mhm.
No to jest niesamowite.
Jest frajda z tego, prawda?
A teraz w formacji jest kilka moich perełek z poprzedniego roku, także ja jestem bardzo dumna.
Czyli tutaj nie ma, tak, wszystko jest ustalone, wiadomo o co chodzi, kto kogo szkoli, na którym etapie, tak?
Każdy po prostu wykonuje swoją pracę i dzięki temu idziemy do przodu, tak?
A jak myślicie, co dalej? No bo przy takich sukcesach, słuchajcie, no przyjechaliście tutaj, <laughs> tu jedna, druga, trzecia kategoria i same pierwsze miejsca, tak?
No w tym roku były 4 prezentacje, już wiemy, że za rok planujemy ich więcej. Zbudujemy inaczej, bo są castingi do formacji.
Mhm.
Troszeczkę to przebudujemy, tak żeby móc jeszcze więcej po prostu wystawić, no bo ten rok był taki pierwszy na sprawdzenie, rodzice nam zaufali. Dobra, pojedźmy, zobaczmy, na czym to polega. No i myślę, że po dzisiejszym dniu będą jednak za tym, żebyśmy tańczyli dalej.
Super. Ja miałem wywiad z panią Sylwaną Patłaszyńską, która powiedziała w pewnym momencie, że czasami pojawia się taki czarny koń zawodów. Ja myślę, że tu chyba mamy czarnego konia zawodów, proszę państwa, ponieważ przyjechać to pierwszy raz i w tylu kategoriach wyjechać z pierwszym miejscem, no niesamowita sprawa. Ja wam bardzo serdecznie gratuluję, dlatego że jesteście osobami, którym po prostu ta pasja daje możliwość rozwoju, a jest poparta mega doświadczeniem, wiedzą I dużym poświęceniem.
Dziękujemy.
To się naprawdę ceni w tych czasach i na co chciałbym jeszcze zwrócić dużą uwagę, to to, że no widzicie co dalej, czyli macie jakiś tam swój cel i planujecie co dalej i tego wszystkim życzę, że jeżeli będziecie wchodzić do tego świata cheerleadingu i oglądać cheerleading na Polskim Związku Sportowym Cheerleadingu, na jego stronie, czy na social mediach, czy na Cheer TV, to naprawdę zobaczcie, to są ludzie, z których można brać przykład. Czego wam życzyć? Czego można życzyć tak spełnionym, fajnym osobom? To jest ten moment.
No przede wszystkim <laughs> jeszcze więcej ludzi z pasją, żeby było nas jeszcze więcej, żebyśmy mogli trenować jeszcze więcej dzieciaków,
<laughs> Kiedy nie wiemy. Tak. Tak, żeby cheerleading, ja wiem, że się zmieścił w 3 dni, na 2 parkiety, bardzo dużo, <laughs> bardzo duże mistrzostwa, a niech trwa tydzień, my z chęcią przyjedziemy i naprawdę zachęcamy.
ale żeby trwał tydzień.
Są to inne zawody, bo naprawdę inny świat, ale bardzo magiczny i piękny, więc tutaj nam bardzo się podobało, tak jak teraz
Tak.
<laughs> Super.
zobaczyliśmy, no bo to trzeba przeżyć, nie da się inaczej, przyjechać, zobaczyć na własnej skórze, jak to jest.
Tak.
Czyli zapraszamy do świata cheerleadingu, to trzeba przyjechać, tu trzeba to przeżyć. Jak widzicie, można fantastycznie spędzić czas i już myśleć o kolejnych latach rozwoju. Bardzo, bardzo Wam dziękuję za ten wywiad. Życzę powodzenia, życzę sukcesów i cóż, no widzimy się na kolejnych zawodach.
Dziękujemy. Tak jest. Do zobaczenia za rok.
Dziękuję bardzo, do zobaczenia.
Pozdrawiamy wszystkich bardzo serdecznie.
Dziękujemy.
Do zobaczenia.